dwudziestego marca dwa tysiące jedenastego roku pastor Terry Jones spalił publicznie Koran. czternastego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku papież Jan Paweł drugi Koran pocałował. Żadna z tych metod nie mieści się w chrześcijańskim podejściu do innych religii. O duszę muzułmanów, buddystów, Żydów, Hindusów, ateistów mamy walczyć prawdą Słowa Bożego, głosząc im dobrą nowinę o darmowym zbawieniu w Mesjaszu, Jezusie z Nazaretu. Co innego jednak aspekt walki o duszę, a co innego konflikt cywilizacji. Państwa i narody wybierają konkretne cywilizacje, które chronią szczególnie jakiś zestaw wartości. Pomiędzy cywilizacją Zachodu a cywilizacją islamu istnieje konflikt praktycznie od zarania powstania tego ostatniego. Bywało, że wojska chrześcijańskie podbijały Bliski Wschód i bywało, że wojska muzułmańskie zagrażały Rzymowi. W jednej z takich batalii pod Wiedniem przechyliliśmy szalę zwycięstwa. Wiek dziewiętnasty i pierwsza połowa dwudziestego to wielkie zwycięstwo Zachodu. Niestety, cywilizacja Zachodu, będąc u szczytu rozwoju, zaczęła sama siebie niszczyć i demoralizować. Dziś islam jest najpotężniejszą religią, a państwa muzułmańskie dysponują ogromnymi środkami finansowymi. Dzięki systemowi socjalnemu Europy Zachodniej muzułmanie kolonizują państwa będące kolebkami czy filarami naszej cywilizacji. Zachód się podzielił. Jedni wierzą w obłaskawianie islamu miłością bliźniego, polityką ciągłych ustępstw i prawami człowieka, które muzułmanie mają w głębokim poważaniu. Inni wieszczą nieuchronność konfliktu i nawołują do walki w obronie cywilizacji. Warto także w tym kontekście spojrzeć na całowanie i palenie Koranu.